Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić model, który budzi wśród Was najwięcej emocji, jeśli chodzi o wszystkie pojazdy ELECTRORIDE. Jest to Futuri cztery. Dlaczego budzi najwięcej emocji? Sami ocencie. Popatrzcie. Cztery koła, kierownica samochodowa, model, który wygląda prawie tak jak samochód, chociaż tym samochodem nie jest. Pomimo swojego wyglądu, Futuri cztery nie jest samochodem, tak jak już wcześniej wspomniałem. W związku z tym do jego prowadzenia nie potrzebujecie prawa jazdy kategorii B. Wystarczy Wam jedynie kategoria A M, którą można uzyskać już od czternastego roku życia. Oczywiście wszyscy, którzy posiadają prawo jazdy kategorii B, mogą również się nim swobodnie poruszać. Pojazd należy zarejestrować, tak jak inne pojazdy zabudowane marki ELECTRORIDE i oczywiście odpowiednio ubezpieczyć. Dzięki dobrze dobranej mocy silnika, która w modelu Futuri cztery wynosi dwa kilowatogodziny oraz optymalnym ustawieniom sterownika, uzyskamy maksymalny zasięg siedemdziesiąt pięć kilometrów na jednym ładowaniu. Maksymalna prędkość tego modelu to czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. Zestaw baterii, który tutaj się znajduje, ma napięcie sześćdziesiąt woltów i pojemność pięćdziesiąt osiem amperogodzin. Jak widzicie, w Futuri cztery siedzimy bardzo wygodnie w dwie osoby razem z Klaudią z tyłu. Mamy do dyspozycji oczywiście pasy bezpieczeństwa. Z przodu dla prowadzącego są trzypunktowe, z tyłu dla pasażera są dwupunktowe. Bardzo szeroki kąt otwarcia drzwi powoduje, że wysiadanie i wsiadanie do tego pojazdu jest niezwykle wygodne, zarówno dla kierowcy, jak i pasażera. Futuri cztery, tak jak zauważyliście, z zewnątrz przypomina mały samochód. W środku jest podobnie. Posiadamy normalną kierownicę samochodową, dwa pedały, hamulec i gaz, jako pedał przyspieszenia w tym wypadku. Wybór trybów jazdy, do przodu lub do tyłu. Po wyborze trybu jazdy do tyłu włączy nam się kamera cofania, którą będziemy mogli oglądać na dużym wyświetlaczu umieszczonym centralnie przed kierowcą. Tam również będą się pokazywały aktualne wskazania dotyczące prędkości, z jaką się poruszamy, czy stanu naładowania baterii. Posiadamy przyciski do obsługi radia, nawiew ciepłego, zimnego powietrza, przednią wycieraczkę razem ze spryskiwaczem. Co więcej, elektryczne szyby, otwierany szyberdach i otwierane okno z tyłu. Tak samo jak wszystkie inne pojazdy ELECTRORIDE. Futuri cztery możecie u nas zamówić przez telefon, przez internet lub osobiście odwiedzając jeden z naszych salonów sprzedaży. Albo w Krakowie, tutaj gdzie właśnie się znajdujemy, albo w Wejherowie na północy Polski. Składając zamówienie, to wy sami decydujecie, czy pojazd będziecie chcieli odebrać w jednym z naszych salonów, czy życzycie sobie dostawę do własnego domu. Dla nas to nie ma żadnego znaczenia, czy pojazd mamy dostarczyć na południe, na północ, na zachód czy na wschód Polski. Dojedziemy nawet w najbardziej odległe miejsca. Pamiętajcie, odbierając pojazd, zawsze otrzymujecie instrukcję obsługi, która powinna szczegółowo odpowiedzieć na wszystkie nurtujące Was pytania. Dodatkowo opiekunowie w salonie lub kierowca, który dostarcza Wam pojazd, przeprowadzi podstawowe szkolenie z obsługi pojazdu, tak żebyście się już od pierwszych chwil mogli czuć bezpiecznie w pojeździe, który sobie wybraliście.
Futuri cztery, jak każdy inny model gamy ELECTRORIDE, posiada własną dedykowaną ładowarkę. Gniazdo ładowania w tym modelu znajduje się z tyłu za klapką, gdzie możemy podłączyć jedną końcówkę naszej ładowarki. Drugą standardowo podłączamy do gniazdka elektrycznego. Ładowanie tego modelu będzie odbywało się w przedziale od czterech do ośmiu godzin. Pamiętajcie, że powinno zawsze odbywać się pod Waszym nadzorem. Dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące modelu Futuri cztery lub innych modeli z gamy ELECTRORIDE, nie krępujcie się. Możecie do nas pisać, dzwonić, możecie te pytania również zadawać w komentarzach. Będziemy się starali na bieżąco odpowiadać. Zachęcam Was również do odwiedzenia jednego z naszych salonów w Krakowie lub w Wejherowie. Tam możecie osobiście dotknąć i sprawdzić wszystkie nasze modele. Dziękuję, pamiętajcie, obserwujcie nas w mediach społecznościowych i subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia.